Cześć, to Grzesiek Szybieniecki, to kolejny odcinek na kanale Basket w Liczbach, kolejny odcinek serii Zostawić czy Odpuścić, tym razem edycja Śląsk Wrocław. Już na pewno bardzo dobrze wiecie, o co chodzi w tej serii, więc przechodzę od razu do tego, no, o czym to jest tak naprawdę, a więc do porównania, czy do oceny, czy warto danego zawodnika zostawić, czy lepiej go odpuścić, ale zaczynamy od trenera, a właściwie zazwyczaj zaczynam od pewnej tożsamości zespołu, którą uważam, że jednak Śląsk w ostatnich latach po prostu stracił. Było zbyt wiele tych zmian, zbyt wiele rotacji, także wśród zawodników, no, że wydaje się, że trochę ta tożsamość Śląska Wrocław została zatracona. Śląsk z ostatnich trzech, czterech lat to raczej jest Śląsk, który kojarzył mi się z Iwanem Ramljakiem, raczej to jest Śląsk, który kojarzył mi się z Aleksandrem Dziewą, czy potem Jakubem Niziołem i to na przestrzeni ostatnich lat po prostu troszeczkę się wszystko rozmyło. Jeśli chodzi o styl gry, też ciężko się złapać jakiegoś konkretnego stylu gry, który byłby charakterystyczny dla Śląska, skoro mieli tak wielu trenerów, tak wielu trenerów, którzy mieli inną wizję koszykówki, a oprócz trenerów to jeszcze mieli wiele, mnogo po prostu rozgrywających, więc tak naprawdę Śląsk zaczyna trochę od zera. Ja wiem, że jest kilku zawodników w składzie, o czym za chwilę sobie powiemy. Natomiast Śląsk zaczyna od zera, jeśli chodzi o budowanie zespołu, budowanie tożsamości, budowanie nowego charakteru tej drużyny i to może i nawet jest dobra sytuacja, zwłaszcza że to jest zespół, który nie awansował do playoffów, a więc naprawdę tam dużo pracy jest do wykonania. Trener Aristeidis Lykogiannis to jest ten szkoleniowiec, który kończył sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty na ławce Śląska Wrocław. Szkoleniowiec z rocznika sześćdziesiątego dziewiątego, trener, który w mojej ocenie no, nie zrozumiał do końca, jakie ma zadanie. To znaczy był trenerem, był szkoleniowcem, który chciał wprowadzać swoje zasady, był szkoleniowcem, który miał swój pogląd na koszykówkę, natomiast to nie był czas i moment na to, by takie rzeczy robić, by majstrować przy playbooku Śląska Wrocław, by korygować jakieś zasady, reguły, schematy, jeśli chodzi o grę Śląska, czy to o defensywę, czy o atak. Może korygować to tak, ale nie je totalnie zmieniać. Natomiast najważniejszym zadaniem dla Lykogiannisa było tchnięcie nowego ducha w zespół, tchnięcie nowej motywacji, tchnięcie wiary w to, że można wygrywać i tego Grekowi się nie udało zrobić, więc nie dziwi mnie to, że Śląsk Wrocław nie zdecydował się na dalszą współpracę z trenerem Lykogiannisem, zwłaszcza że opinie są takie, że no to jest szkoleniowiec, który nie do końca złapał odpowiednią nić porozumienia z zawodnikami i te jego walory takie właśnie komunikacyjne, jego prowadzenie zespołu pod kątem właśnie takim psychologicznym, no to chyba nie jest to, czego można by było teraz szukać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wiemy już, że Śląsk będzie miał nowego trenera, a więc miał podobne zdanie, jak ja tutaj wypowiadam. Będzie to trener Bagatskis, trener, który ma naprawdę bardzo ciekawe, bardzo duże C V, trener, który ma za sobą sukcesy w ostatnich latach. <clears throat> No i jestem bardzo ciekawy, czy on zrozumie, na czym polega Śląsk Wrocław, na czym polega Polska Liga Koszykówki, czy on uniesie tę presję i co najważniejsze, czy Śląsk uniesie tę presję, aby zaufać trenerowi Bagackisowi. Bardzo bym sobie tego i kibicom Śląska Wrocław życzył. No to i przejdźmy do zawodników. Będę się tylko opierał o graczy, którzy no, grali w rotacji, mieli jakieś minuty, bez sensu, żebym mówił teraz o tym, czy Mikołaja Adamczaka warto, warto zostawiać, czy nie, no bo w pierwszym zespole tak naprawdę nie grał. Ale grał za to Kenan Blackshear, a więc Amerykanin, rookie, gracz z rocznika dwa tysiące jeden, gracz, który no, był taką, e, tak, miał być takim spoiwem, jak my tutaj używamy na kanale, miał być zawodnikiem e, glugajem, gościem, który wypełnia te wszystkie dziury czy niedostatki, które powstawały w zespole. Bardziej bym jednak go określił jako zapchaj dziurę, to znaczy dopiero kiedy Śląsk rzeczywiście miał jakiś problem, no to wtedy łapał się tego Blacksheara, który grał na czterech różnych pozycjach. Natomiast no jednak te mecze, gdzie moglibyśmy powiedzieć, że okej, to jest gracz bardzo wartościowy, było ich niewiele. Ja wiem, że to nie jest gracz, czy nie był gracz za duże pieniądze, natomiast na takiego zawodnika też trzeba mieć jakiś pomysł. No i myślę, że to jednak nie jest zawodnik pod Śląska Wrocław, po prostu. To jest gość, który mógłby być ciekawym energizerem, natomiast trzeba by było mieć na niego pomysł i obawiam się, że Śląsk nie ma teraz, nie jest to odpowiedni moment na to, aby teraz po prostu eksperymentować. Kolejny koszykarz to Dejon Davis, gracz z rocznika dziewięćdziesiątego ósmego i powiem Wam szczerze, że dopiero jak teraz przygotowywałem się do tego materiału, jak patrzyłem na tych zawodników, to byłem zszokowany, że to jest gość, który ma dopiero dwadzieścia siedem lat. No bo on wygląda dużo starzej, dużo bardziej, na dużo bardziej zużytego zawodnika, tak bym to nazwał. I właśnie pod tym kątem na Davisa bym nie patrzył łaskawie, to znaczy nie chciałbym go dalej mieć w swoim zespole, dlatego że to jest gracz, który kiedy przyjechał tutaj do Polski, do Wrocławia, no to mówiło się o tym, że jest nieprzygotowany pod względem fizycznym i rzeczywiście było widać, że jest trochę za ciężki, było widać, że jest graczem, który no, potrafi grać w koszykówkę, potrafi trafiać do kosza, może być ciekawym strzelcem, natomiast nie do końca jest to gracz do europejskiego takiego grania. Niech Dejon Davis gra sobie po tych Amerykach Łacińskich, Amerykach Południowych czy jakichś Azjach, ale do Europy to on się niestety chyba niekoniecznie nadaje i też patrząc na to, że Śląsk Wrocław No w ostatnich latach, może w zeszłym roku trochę mniej, ale w ostatnich latach miewał problemy z kontuzjami, to jednak patrząc na historię kontuzji Davisa, ja bym wolał nie ryzykować na wszelki wypadek, dlatego Davisa odpuszczam. Kolejny koszykarz to Daniel Gołębiowski, gracz, wokół którego było masę zamieszania w okolicach lutego i marca. Gracz, który no, wypadł ze składu właściwie Śląska Wrocław trochę pod przykrywką kontuzji, trochę jednak można było usłyszeć, że nie do końca wszystko układało się na linii klub-zawodnik. Ostatecznie Daniel Gołębiowski dokończył ten sezon, grał w tych meczach, które decydowały o tym, czy Śląsk będzie w play-off czy nie, czyli po prostu w play-inach. Niemniej jednak ten kontrakt trzyletni Daniel wypełnił, no i wydaje się, że potrzeba jest przewietrzenia, nowego otoczenia i, i po prostu rozstania. I zarówno dla Śląska Wrocław, który chyba trochę się mógł już w tym związku dusić, a już na pewno w tym związku Daniel Gołębiowski się dusił. Dlatego i dla dobra samego gracza, i dla dobra samej organizacji, która no, nie ma idealnie poukładanych relacji tych z, z tym zawodnikiem, lepiej będzie się rozstać. Kolejny koszykarz to Błażej Kolikowski, gracz, który podpisał przed poprzednim sezonem trzyletni kontrakt ze Śląskiem Wrocław, który wskoczył niejako w buty Daniela Gołębiowskiego, a więc też podpisał długoletni kontrakt, też jest w takim wieku, że powinien iść do góry, do przodu i jest zawodnikiem, który powinien wykonywać postęp, powinien być coraz lepszy. Dlatego też Błażeja trzeba zostawiać, dlatego że to już jest gracz, który ma nieźle ułożoną rękę, z, mm, jeśli chodzi o rzuty z dystansu i jest graczem, który stara się w obronie, który jest dość fizyczny jak na pozycję numer dwa i jeśli będzie dalej przykładał się do pracy, jeśli dalej będzie bardzo profesjonalnie się prowadził, no to to jest zawodnik, który za dwa trzy lata no, może być jednym z czołowych polskich ligowców. To jest koszykarz z rocznika dwa tysiące jeden, a więc skończył w tym roku dwadzieścia cztery lata. No i w wieku dwudziestu sześciu lat, kiedy będzie kończył kontrakt w Śląsku Wrocław, to może być naprawdę gracz nawet na pierwszą piątkę tego klubu. Oczywiście warunek jest taki, że i Śląsk, i sam zawodnik muszą chcieć rozwijać tego gracza, to znaczy i gracz musi chcieć posiadać nowe umiejętności i Śląsk musi dawać mu do tego przestrzeń i możliwości, no bo zamknąć teraz Błażeja w ciele trzy and D, szkoda by było. Jeszcze to jest gracz, który mo-, który może wykonać trochę więcej, jeśli chodzi o swoją grę, który może dołożyć kolejne rzeczy do swojej gry, więc bardzo bym sobie tego wszystkiego życzył i Błażeja oczywiście w Śląsku zostawiam, więc Śląsk na pewno może, na pewno się cieszy i powinien się cieszyć, że ma z nim podpisany długi kontrakt.
Kolejny gracz to Jakub Nizioł, a więc zawodnik, który wrócił z Francji, by dokończyć sezon w Śląsku Wrocław. Zawodnik, który się frustrował na koniec sezonu właśnie tym, że właściwie nie grał, frustrował się swoją relacją z trenerem Lykogiannisem. Natomiast to jest ten gracz, o którym mówiłem, że może to być twarz Śląska Wrocław. Może być to zawodnik, który będzie nadawał charakter tej drużyny. Jest to gracz zadziorny, jest to gracz no, czasami taki no, zadziorny właśnie. No, jest, jest gościem, który gdzieś tam na Twitterze potrafi wejść w jakąś dyskusję z fanami, który potrafi zaczepić, który jest jakiś i to jest naprawdę też bardzo istotne. Takich zawodników jakiś potrzebujesz w zespole. Oczywiście Kuba Nizioł musi być ukierunkowany, musi mieć y, trenera, który będzie rozumiał, jak go wykorzystać, z którym się dogada, z którym będzie się czuł komfortowo i też oczywiście nie ma co robić tutaj primadonny z Jakuba Nizioła, natomiast no, jednak jakby nie patrzeć, no to no był sfrustrowany, tak? I jeżeli on miałby zostać, miałby zostać w Śląsku Wrocław, a, a wszystko na to wskazuje, że tak właśnie będzie, no to na pewno trener Bagatskis musi dojść z nim jeszcze przed podpisaniem kontraktu do porozumienia. Muszą obaj panowie zgodzić się na odpowiednią rolę w zespole. Dla mnie Jakub Nizioł to jest jeden z najlepszych Polaków w polskiej lidze koszykówki, więc gdyby to był zawodnik, który miałby iść teraz, nie wiem, do Trefla, Anwilu, Kinga, Legii, Startu, do jakiego, jakiejkolwiek drużyny, to bym mówił, że to jest wzmocnienie, że to jest bardzo dobry ruch, bo to jest gracz, który no, potrafi, jest nadal atletyczny, ma dobry rzut za trzy punkty, potrafi zagrać coast to coast, potrafi wejść w kozioł, potrafi przyspieszać grę i to jest taka cecha, którą liczę, że trener Bagatskis nie będzie w Jakubie zabijał. To znaczy, jeżeli Kuba chce pobiec do przodu, chce oddać rzut w siódmej, ósmej, dziewiątej sekundzie, to niech to robi pod warunkiem oczywiście jakiegoś zdrowego rozsądku, ale fajnie by było, aby gracze, którzy potrafią się odnaleźć przy większej prędkości grania, żeby oni w naszej polskiej lidze koszykówki mieli do tego przestrzeń. Kuba jest właśnie takim zawodnikiem, który może zostać twarzą Śląska pod takim względem marketingowym, który może wyznaczać trochę charakter tej, charakter tej drużyny i profil tej drużyny, charakterystykę tej drużyny, bo właśnie dzięki Niziołowi ten zespół powinien grać szybciej niż to, co widzieliśmy przed rokiem. Kolejny koszykarz to Emanuel Nzekwesi, gracz, o którym powiedziałem na jakimś etapie poprzedniego sezonu, że zastanawiałbym się już nad przedłużaniem tego gracza. Natomiast zmieniłem zdanie. Zmieniłem zdanie, bo miałem okazję potem zobaczyć go kilka razy na żywo. Miałem okazję zobaczyć, co on wyprawia, jeśli chodzi o tę defensywną stronę parkietu i wydaje mi się, że Śląskowi będzie bardzo ciężko zbudować zespół, gdzie będzie można to ukryć, zamaskować. Jednak środkowy, który nie broni, a jest ofensywny, no chyba jest mniej graczem wygrywającym niż ten, który jest trochę gorszy w, w ofensywie, ale za to dobrze broni. Więc jeśli Śląsk planuje zbudować zespół, gdzie mocniejsze akcenty będą na obwodzie, jeśli chodzi o atak, jeśli, gdzie będzie Jakub Nizioł, gdzie będzie dobry zawodnik na pozycjach jeden dwa odpowiedzialny za zdobywanie punktów, gdzie będzie Ajdin Penava, o którym za chwilę powiem, to wydaje się, że center defensywny to jest coś, co będzie do tego wszystkiego bardziej pasowało. Więc Nzekwesi jako ten misio, który no, potrafi zdobywać punkty, jest naprawdę fajnym graczem, z którym można grać w ataku, natomiast Śląsk to chyba nie jest miejsce na granie w wesołą koszykówkę i Śląsk powinien poszukać innego profilu pierwszego środkowego, a Nzekwesi na backup no raczej, raczej, raczej nie, raczej to nie te pieniądze. No właśnie, dalej mamy Ajdina Penawa, a więc zawodnika, który ma umowę ze Śląskiem Wrocław, zawodnika, który też miał swoje up and downs w poprzednim sezonie, który wydaje się, że lepiej wyglądał, kiedy grał na pozycji numer cztery, bo jako piątka też wychodziły jego mankamenty, jeśli chodzi o defensywę. Natomiast to jest gracz właśnie z pozycji, z tego przełamania pozycji cztery pięć, bardzo uniwersalny, wysoki, atletyczny, potrafiący trafić z dystansu. To jest gracz, którego chcesz mieć w swoim zespole i który, i którego chciałby mieć w swoim zespole każdy zespół z Orlen Basket Ligi. Reprezentant swojego kraju, dodatkowo Bośniak, jest dużo jakości w Ajdinie Penawie i, i liczę, że to jest gracz, który odpowiednio ułożony, przygotowany do sezonu, który zrozumie swoje zadania, gdzie nie będą te zadania się zmieniać co trzy cztery miesiące, że to jest gracz, który może być naprawdę bardzo cenny dla Śląska Wrocław, więc to też jest dobra informacja, że ten koszykarz ma dłuższą umowę z klubem z Wrocławia, bo tak czy siak wydaje się, że lepiej byłoby go zostawić, bo drugiego takiego można na rynku już nie znaleźć. Kolejny koszykarz to Marcel Ponitka, gracz, który niestety nie dokończył sezonu z uwagi na kontuzję, czy może w tej decydującej fazie sezonu miał trochę problemów, jeśli chodzi o, o urazy i trochę to wpłynęło pewnie na wynik Śląska Wrocław. Niemniej jednak Marcel jest bardzo zagadkową, bardzo trudną postacią do wkomponowania w zespół i trzeba się nad nim dosyć mocno zastanowić. Trzeba się zastanowić nad tym, jaki profil zespołu chce się zbudować, jakiego zawodnika na pozycji numer dwa, jakiego zawodnika na pozycji numer jeden, czy Marcel jak będzie funkcjonował w konkretnym duecie, czy w konkretnych duetach, czy chcemy go mieć z ławki, czy chcemy mieć go z pozycji numer dwa. On oczywiście jest bardzo uniwersalnym zawodnikiem, natomiast trzeba mieć na niego pomysł, bo to jest gracz odważny, przebojowy, charakterny, gracz, który kocha wygrywanie i który nie lubi przegrywać. Bardzo się tym wszystkim denerwuje. Trzeba też zastanowić się nad charakterem Marcela Ponitki, bo to jest gracz, który właśnie No, jest taki ostry, jest, jest, ma ten gen, gen, gen zwycięzcy, jest graczem bezkompromisowym często i tutaj trzeba się też zastanowić nad rozwiązaniami w szatni, jak te wszystkie charaktery ze sobą skomponować. Nie chcę tutaj powiedzieć, że Marcel Ponitka jest zawodnikiem trudnym do prowadzenia, czy nie wiem, graczem, który ma swoje humorki. Absolutnie nie. Natomiast widać to chociażby po jego zachowaniach na boisku, że jest graczem, który wkłada bardzo dużo siebie na parkiet, potrafi podostrzyć, potrafi być agresywny, potrafi być właśnie taki bezkompromisowy, więc ta układanka charakterów musi być taka, że on z tym takim genem alfa psa, <laughs> czyli samca alfa, że on będzie się w tym zespole realizował i dobrze czuł. No i tutaj powstaje pytanie, Nizioł, Ponitka, czy to może funkcjonować razem? Wydaje się, że koszykarsko tak, ale czy na tle charakterologicznym również, no to to jest pytanie już do osób, które są bliżej zespołu. Na to pytanie muszą sobie odpowiedzieć. Natomiast ja generalnie Marcela Ponitkę widziałbym dalej w tym składzie. To znaczy, jeżeli na pozycji numer dwa, dwa, trzy mamy Błażeja Królikowskiego i Jakuba Nizioła, to jako ten trzeci Polak na obwodzie Marcel Ponitka uważam, że to jest spoko wybór i dobranie do tego trzech, in, trzech graczy zagranicznych, no to to wyglądałoby naprawdę mm, nieźle, dobrze i, i oby wszyscy byliby, byliby zdrowi. Kolejny koszykarz to Justin Robinson, a więc ten malutki rozgrywający gracz, który w niektórych spotkaniach imponował tym, że był w stanie prowadzić zespół, był w stanie punktować, natomiast no tak overall raczej szaleństwa w P L K nie pokazał, raczej się nie sprawdził. To jest gracz, któremu też się oberwało od trenerowi, od trenera Lykojanisa, o którym powiedział na konferencji prasowej, że no, ciężko było z nim bronić, bo on jest mały i tak dalej. No i właśnie z uwagi na te rozmiary chyba bym się z tego Robinsona wycofywał. To znaczy, to nie jest gracz, który aż taką różnicę robi po atakowanej stronie boiska, by potem można było żyć z jego mankamentami po tej bronionej stronie boiska. Dlatego uważam, że lepiej byłoby yy, po prostu pójść w inny typ gracza. Oczywiście takie cechy prowadzenia zespołu, cechy przywódcze, yy, kreacje. Śląsk będzie to potrzebował, ale chyba w innym ciele i sugerowałbym tutaj Śląskowi odpuszczenie Justina Robinsona. Kolejny koszykarz to Jeremy Senglin, gracz z rocznika dziewięćdziesiątego piątego, gracz, który jest w swoim prime, o którym dużo można było sobie obiecywać w poprzednim sezonie i Jeremy Senglin no, był trochę zagubiony moim zdaniem. Było widać, że tam jest gracz, tam jest zawodnik z bardzo dobrym rzutem, gracz dobrze przygotowany fizycznie do grania w koszykówkę, gracz mądry, inteligentny, natomiast czasami był wpychany, a może nawet często wpychany był w rolę, która totalnie mu nie pasuje. Uważam, że na warunki polskie Jeremy Senglin to nie jest odpowiedni wybór, dlatego że to jest gracz, który świetnie będzie się sprawdzał w drużynie systemowej, ale w drużynie, która jest w miarę równa pod względem jakości zawodników, ale także pod względem płacowym. Natomiast Jeremy Senglin będzie jednym z droższych zawodników Śląska Wrocław i naturalnie razem z tą różnorodnością płacową, bo pewnie Senglin zarabia inaczej niż chociażby Kulikowski, no to większa odpowiedzialność czy, czy większe oczekiwania będą w stosunku do Senglina. I to chyba nie jest materiał po prostu na taką wiodącą postać tak do końca w zespole, dlatego Jeremiego Senglina też bym odpuszczał. No i zostało nam dwóch zawodników. Pierwszy z nich to jest Maceo Teague, czyli Macio Teague. Macio rozkręcał się, Macio miał trudne wejście do zespołu, jak każdy właściwie zawodnik Śląska Wrocław. Natomiast finalnie był jednym z najważniejszych zawodników i u trenera Jonczewskiego, i u trenera Likojanisa. I generalnie ja bym chciał dalej widzieć Maceo Teague'a w polskiej lidze koszykówki, gracz, który ten rzut z kornera ma naprawdę fajny, który potrafił trochę nawet pomagać na jedynce, na koźle. Gracz fizyczny, niezły, dobrze w miarę już rozumiejący koszykówkę. I jeżeli on miałby być zawodnikiem, na przykład starterem na pozycji numer dwa w Śląsku Wrocław, obok Błażeja Kulikowskiego, jakby tworzyć tę rolę, to uważam, że to miałoby sporo sensu. Oczywiście Śląsk wtedy będzie potrzebował troszeczkę bardziej defensywnego skrzydłowego, troszeczkę bardziej taką trójko-czwórkę, kogoś takiego, jakim był właśnie Iwan Ramljak. Natomiast Maceo Teague to jest zawodnik do rozważenia, bo to jest gracz dosyć uniwersalny, gracz z niezłym rzutem, z niezłą przytomnością na boisku. To jest gracz, nad którym bym się zastanowił. Ja bym go zostawiał. I ostatni koszykarz to Adam Waczyński, a więc gracz z rocznika osiemdziesiątego dziewiątego, gracz, który skończy w tym sezonie trzydzieści sześć lat. <clears throat> No ten powrót do koszykówki, powrót do polskiej ligi nieudany jednak. Yy, oczywiście ta rozbiegówka, wszyscy byliśmy pogodzeni z tym, że ona będzie trochę trwała, że Adam musi wrócić na swój rytm, natomiast wydaje się, że ani przez chwilę w Śląsku nie, nie było momentu, w którym on się czuł komfortowo, pewnie na parkiecie, gdzie ten rzut mu siedział, gdzie można było korzystać z tego, że rzeczywiście Adam no, rękę ułożoną ma nieprawdopodobnie. I nie jestem przekonany, że we Wrocławiu uda się stworzyć takie środowisko, by Adam Waczyński no, mógł takim zawodnikiem być. Zresztą, jeśli już powiedzieliśmy, że Kulikowski, że Nizioł, no to już nie Waczyński, bo Adam Waczyński będzie mu bardzo ciężko wejść na pozycję numer cztery. Było to widać w poprzednim sezonie, było widać, jak od razu staje się no, targetem, celem dla ofensywy rywala. No a jednocześnie na pozycji numer trzy bycie tylko zmiennikiem do Nizioła nie do końca mi to pasuje. Uważam, że Jakub Nizioł już jest ofensywnym graczem i lepiej byłoby go zrównoważyć graczem o trochę bardziej defensywnym profilu, aniżeli właśnie Adamem Waczyńskim. Dlatego no, ja bym na miejscu Śląska Adama Waczyńskiego odpuszczał. Liczę, że Adam jeszcze w koszykówkę grać będzie, jeszcze będzie w stanie z dużą taką satysfakcją rozegrać kilka meczów, chociaż e, żeby gdzieś tam ta, ta, ta kropka nad i była postawiona w tej jego karierze. Natomiast w mojej ocenie Śląsk Wrocław to nie byłoby dobre miejsce do tego także dla samego zawodnika, więc jakby mamy sytuację no, no, nie, nie. I dla klubu, i dla samego gracza. A więc w Śląsku w mojej ocenie powinno dojść do sporego odświeżenia, chociaż ci gracze z pozycji dwa do cztery to są gracze dosyć ciekawi, wokół których można by było dalej budować. Oczywiście trzeba by było ich trochę przesiać, przefiltrować. Natomiast no, taki trzon, który ja tutaj, który mi tutaj wyszedł, Ponitka, Kulikowski, Tik, Nizioł, Penava, no to jest już, jest już coś. I jakoś to już wygląda. I jest to też taki trzon, który można w miarę obudować. To znaczy nie jest to trzon, który totalnie będzie dominował nad zespołem, a jednocześnie nie jest to taki trzon, że mamy, że trzeba dobrać teraz pięciu absolutnie niemożliwych, niesamowitych graczy, którzy by to pociągnęli. Więc zobaczymy, gdzie, w którą stronę Śląsk pójdzie. Z tego, co można usłyszeć, to jest klub, zespół, który będzie miał troszeczkę mniej pieniędzy do wydania tego latem na, na drużynę, więc no, nie, nie ma co się spodziewać jakichś wielkich hitowych chyba transferów, jeśli chodzi o Śląsk Wrocław, natomiast może to i lepiej, może lepiej skupić się na tym, aby odpowiednio dobrać zawodników zagranicznych, aby dać szansę w końcu, zbudować troszeczkę krótszy ten roster, dać szansę też tym ludziom, którzy teraz już nie będą gdzie mieli grać w pierwszej lidze, którzy być może dostaną trochę szans w pierwszej drużynie i no po prostu skupić się na tym, aby się odbudować, aby co tydzień dostarczać dobrą koszykówkę, stabilną, nie grać w kratkę, nie robić panicznych ruchów. Liczę na Śląsk Wrocław, że się po prostu w następnym sezonie odbuduje. Na dzisiaj to tyle. Dzięki i widzimy się następnym razem.